Lampa wisząca SCROLL Rabalux to klasyczna i elegancka lampa, która pasuje do wielu rodzajów pomieszczeń, takich jak salon, jadalnia, kuchnia, biuro czy sypialnia. Lampa ma klosz z białego i przezroczystego szkła, który rozprasza światło i tworzy przyjemną atmosferę. Lampa jest zasilana z sieci elektrycznej i ma gniazdo E dwadzieścia siedem, do którego można wkręcić żarówkę o maksymalnej mocy sześćdziesiąt watów. Lampa ma średnicę trzydzieści centymetrów, a jej wysokość można regulować, maksymalna odległość od sufitu stanowi dziewięćdziesiąt centymetrów. Jest łatwa w montażu i utrzymaniu. Lampa SCROLL to świetny wybór dla osób, które cenią sobie prostotę i funkcjonalność. Gwarantujemy Państwu bezpieczne zakupy, milą obsługę i łatwą reklamację. Zachęcamy do zakupu, a wszystkie niezbędne linki znajdują się w opisie.